Tak, tak. Teraz też mam.
Prawo, lewo. Stanie, stanie z drugiej strony samochodu i to wszystko wraca, nie? Warto się pomylić. No ale pomału się.
Znowu ta zawleczka, nie?
Ale Nie, nic nie jest.
A jest? Ja nie wiem,
No ja będę
Dobra.
No, no, to pomału.
Szanowni Państwo, przekazujemy Państwu do eksploatacji kosze na odpady komunalne w naszym, w naszym mieście. Bardzo prosimy o sumienne wykorzystanie tych koszy po to, abyśmy mogli być szczęśliwi, że segregacja odbywa się w sposób prawidłowy. Kosze są odpowiednio oznaczone. Kosz zielony dla szkła, kosz niebieski dla papieru, kosz żółty dla plastiku i kosz czarnym pokryciem dla śmieci komunalnych. Bardzo prosimy, aby wrzucając śmieci segregować je. Jeśli już nie mamy zamiaru segregować, to bardzo prosimy odrzucić z torebki plastik czy szkło, a resztę wrzucić do pojemnika komunalnego. Natomiast bardzo prosimy, abyście nie zaśmiecali tymi śmieciami nieodpowiednimi pojemników na szkło, plastik czy papier, bo wtedy nie będzie można tego odzyskać i odpowiednio sprzedać za odpowiednie pieniądze. Proszę Państwa, powtarzam jeszcze raz. Kosz zielony z napisem szkło, kosz żółty plastik, kosz czarny komunalne śmieci i kosz niebieski papier. Bardzo prosimy jeszcze raz o zadbanie o czystość wokół tego, tych pojemników, a także o to, aby odpowiedni asortyment został wrzucony do odpowiednich koszy.
Wreszcie inwestycja z budową małej architektury, z przebudową altanek śmietnikowych została zakończona. Wierzę, że mieszkańcy przyłożą dużą uwagę do sposobu segregacji i naprawdę miło będzie nam usłyszeć na spotkaniach z panem burmistrzem, na spotkaniach z panem prezesem zakładu, że na osiedlu segregacja wygląda bardzo dobrze, że na osiedlu śmieci są wysegregowane i nigdy nie usłyszymy, że na osiedlu ta sytuacja wygląda źle.
Tak naprawdę wszyscy się uczymy tego nowego systemu. Jest nowy samochód, nowe pojemniki. No, w tym początkowym okresie pewnie nam się mogą zdarzyć jakieś, jakieś drobne niedociągnięcia, no to z góry przepraszamy. Myślę, że, że, że nie będzie tutaj żadnych problemów. I tylko jeszcze raz z tego miejsca mogę apelować o, o, o segregowanie tych odpadów, z tego względu, że my jako przedsiębiorstwo komunalne nie mamy możliwości segregowania odpadów tych, które odbieramy z tych pojemników. Nam ustawodawca zabronił tego robić i w takiej formie, w jakiej odbieramy z tego, z tych pojemników, w takiej formie musimy przekazać do regionalnych instalacji przetwarzania odpadów. Dlatego ta segregacja u źródła, jaka jest przyjęta u nas, czyli segregacja w gospodarstwach domowych, no musi funkcjonować jak najlepiej, bo, bo, bo musimy osiągać poziomy recyklingu, z których będziemy rozliczani zarówno gmina, jak i, jak i, jak i zakład, jak i firma. I, i od tego, jak ten poziomy osiągniemy, będą naliczane ewentualnie koszty i kary za, za, za nieosiągnięcie właściwych poziomów. Także
Plastik.
Tak.
Tam proszę, żółta.
O!
Podnosimy pokrywkę.
Jeszcze musimy się, proszę pana, do tego, bo to człowiek jest...
Tak, tak jest.
A kiedyś to się było...
O, tak. Papier.
Papier tam, no. <laughs> Pomalutku się do... dotrzemy. O, już.
Tak jest.